Gromda TV, a razem z nami zwycięski Bicek, pierwsza walka wygrana w turnieju. Powiedz, jak się czujesz po zwycięstwie z tatą?
Fantastycznie, powiem szczerze. Obawiałem się trochę tej walki, to mój debiut na gołe pięści. Nie wiedziałem, czego się spodziewać. Nie miałem pojęcia, jak uderzyć, czy za mocno nie uderzę, czy coś mi się w palce stanie. No ale generalnie jak już poszło w bój, ciało samo pracowało. Niestety skurcz mnie jednak chwycił z tyłu nogi i później już nie miałem problemu, żeby ustać. Ale cieszę się. Dzisiaj miałem więcej szczęścia ja. Następnym razem może tata.
Tata wygląda potężnie, wygląda bardzo groźnie, jakby miał zaprojektować idealnego gromdziarza, jeżeli chodzi o twarz i wyraz twarzy, taką groźność, to on na pewno ma 10 na 10. A powiedz, czy czułeś jego ciosy, bo wygląda na silnego człowieka?
Powiem szczerze, że to wchodząc do ringu jest taka adrenalina, że dopóki nie ma jakiejś poważnej kontuzji, która zablokuje ciało, to tego nie czuć. Nawet w tej chwili jeszcze nie czuję, chociaż nie mogę ustać na nodze ze względu na skurcz, ale myślę, że jak dojdę do szatni, już będę wszystko czuł.
Kładłeś go kilka razy, powiedz, czy już po pierwszym knockdownie wiedziałeś, że to jest twoja walka i że wygrałeś tą walkę?
Z tego co kojarzę, to chyba najpierw skurcz mnie chwycił i cały czas się bałem, bo nie mogłem po prostu ustać na tej nodze i nie wiedziałem, czy uda mi się, tym bardziej, że on za każdym razem stawał. No twardy jest niesamowity.
To było kluczem do zwycięstwa.
Charakter. Dzisiaj po prostu ja bardziej chciałem. Myślę, że dla mojej żony i dzieci tak bardzo chciałem, że udało się dzisiaj to wygrać.
Turniej to jest szalona formuła. Powiedz, czy wyjdziesz do kolejnej rundy, czy jesteś w pełni zdrowy?
Jeżeli się okaże, że to tylko skurcz, trener zaraz wymasuje, od razu mogę wchodzić.
Gratulacje i czekamy na kolejną walkę w takim razie.
Pozdrawiam.
Gromda 15. Podziemny krąg już 1 grudnia. Kup pay-per-view i oglądaj na gromda.tv.